Jonizacja wody. Strona główna przez produkty oznaczone. Jonizacja wody. Wyświetlanie wszystkich wyników. 4. Domyślne sortowanie. Sortuj wg popularności. Sortuj wg średniej oceny. Sortuj wg daty dodania. Sortuj wg ceny od najniższej. Sortuj wg ceny od najwyższej. Jonizator wody PTVKL. 5,00 na 5. 1047,00 zł dodaj do koszyka. Jonizator wody Aquator Silver. 5,00 na 5. 1577,00 zł dodaj do koszyka. Membrana do jonizatorów Aquator. 59,00 zł dodaj do koszyka. Membrana do jonizatorów PTV. 50,00 zł dodaj do koszyka.